1 sierpnia 1209 roku 10 tysięcy krzyżowców otacza mury Carcassonne. W środku 600 wojowników i wybór między heroizmem a pewną śmiercią. Jak 600 mężczyzn powstrzymuje armię 20 razy liczniejszą przez cały tydzień? Jak średniowieczna forteca zamienia się w masowy grób dla elitarnych rycerzy? I dlaczego ta obrona stała się początkiem dwudziestoletniej wojny, która zmieni całą Europę? Raymond-Roger Trencavel stoi na wieży donżonu i patrzy na horyzont. Ma 24 lata, jest wicehrabią Carcassonne, Béziers i Albi. Za nim miasto liczące 6 tysięcy mieszkańców. Przed nim chmura kurzu rozciągająca się na 2 kilometry wzdłuż rzymskiej Via Aquitania. To nie chmura, to armia. Temperatura przekracza 35 stopni Celsjusza. Sierpniowe słońce Langwedocji to nie romantyczne ciepło z filmów, to piekielny żar, który sprawia, że stalowa zbroja staje się piecem. Nieprzypadkowo większość średniowiecznych kampanii zatrzymywała się latem, ale legat papieski Arnaud Amaury nie ma czasu na względy meteorologiczne. Miesiąc wcześniej jego armia spaliła Béziers, mordując 20 tysięcy ludzi w 3 godziny. Teraz przyszła kolej na Carcassonne. Simon de Montfort, 45-letni weteran czwartej krucjaty, dowodzi awangardą. Za nim 1200 rycerzy w pełnej zbroi, 4000 zbrojnych pieszych, 2000 łuczników, 1500 najemników i 2000 pielgrzymów ochotników przyszłych zabijać w imię Chrystusa. Trencavel liczy swoich ludzi. 600 wojowników, rycerzy, giermków i zawodowych żołnierzy. 500 mieszkańców zdolnych do walki, głównie rzemieślnicy trzymający łuk może 3 razy w życiu. I 700 uciekinierów z Béziers, którzy widzieli na własne oczy, co krzyżowcy robią z heretykami. Stosunek sił 1 do 20. W normalnej bitwie to nie byłaby walka, to byłaby rzeź w pół godziny. Ale Carcassonne nie jest normalnym polem bitwy. Wicehrabia patrzy na mury. Podwójny koncentryczny system, wewnętrzny pierścień z 25 wież wizygockich, zewnętrzny z 14 baszt. Między nimi 20 metrów wolnej przestrzeni, strefa zabijania. Mury zewnętrzne, 8 metrów wysokości, 2 metry grubości. Kamień wapienny układany przez rzymskich inżynierów 1300 lat temu. Ale Trencavel wie, że fortyfikacje to tylko połowa równania. Druga połowa to logistyka, najbardziej nudne i najbardziej śmiertelne słowo w wojnach. Woda. 10 studni w Carcassonne, 4 w górnym mieście, 6 w dolnym.
Wystarczają dla 6000 w normalnych warunkach. Teraz w mieście 8000 ludzi, ponad 35 stopni. Każda studnia musi dostarczyć 1200 litrów dziennie, tylko żeby ludzie nie umarli z pragnienia. To nie uwzględnia koni. 80 koni bojowych potrzebuje po 40 litrów dziennie każdy. Dalsze 3200 litrów. Matematyka jest bezlitosna. Rycerze czekają w wielkiej sali. 32 wasali, ludzie, którzy przysięgli wierność i teraz muszą zdecydować, czy ta przysięga jest warta śmierci. Pierre-Roger de Cabaret mówi pierwszy. Béziers miało 9000 mieszkańców. Poddali się po 3 dniach. Legat Amaury obiecał bezpieczeństwo. Zabili wszystkich. Kobiety, dzieci, niemowlęta. Spalili ich w kościele świętej Magdaleny. 20 tysięcy trupów w 3 godziny. Bertrand de Saissac, mentor Trencavela, mówi: mamy 3 opcje. Pierwsza: poddać się, szansa przeżycia 0%. Druga: uciec do Aragonii, może 50% dla nas, 0 dla 6000 mieszkańców. Trzecia: walczymy, zamieniamy mury w piekło i trzymamy ich tu, aż graf Tuluzy zmobilizuje posiłki. To samobójstwo, szepcze młody rycerz. Nie, to matematyka. Krzyżowcy to pielgrzymi na 40 dni odpustu. Za 2 tygodnie połowa wróci do domów. Za miesiąc de Montfort zostanie sam z 1200 przeciwko murom, które przetrwały 1300 lat. Co myślisz, czy obrona miała sens? Napiszcie w komentarzach. Naprawdę chcę poznać wasze zdanie. Trencavel wydaje rozkazy. Ewakuacja dolnego miasta do cytadeli. Spalenie budynków mogących dać kryjówkę. Przygotowanie wrzątku, smole i kamieni. I najbardziej kontrowersyjne – konfiskata połowy zapasów żywności od rodzin. Pierre de Voisin raportuje 280 łuczników, po 20 strzał, 5600 w sumie. Możemy odeprzeć 20 ataków. Czysta kalkulacja śmierci. 2 sierpnia o świcie armia krzyżowców kończy rozmieszczenie. Simon de Montfort osobiście wybiera pozycję dla 5 obozów wokół miasta. Po jednym przy każdej bramie, żeby uniemożliwić jakąkolwiek ewakuację lub dostawę posiłków. Arnaud Amaury, 60-letni legat, papieski i cysterski opat, celebruje mszę polową. Jego kazanie jest krótkie. Bóg wybrał was jako swoje narzędzie. Każdy heretyk, którego zabijecie, to dusza ocalona od wiecznego potępienia. Carcassonne jest gniazdem węży, wypalcie je.
Dla 10 000 ludzi stojących w kolumnach to nie jest metafora, to rozkaz operacyjny. Simon de Montfort jest inżynierem oblężniczym z 20-letnim doświadczeniem. Widział upadek Konstantynopola podczas czwartej krucjaty. Zna dokładnie, jak złamać każdy typ fortyfikacji. Patrzy na podwójne mury Carcassonne i widzi nie potęgę, ale problem matematyczny do rozwiązania. Pierwsza faza – rekonesans. 200 lekko zbrojnych pieszych podchodzi do zewnętrznego muru, testując zasięg obrońców. Łucznicy Trencavela czekają. 80 metrów, 60, 45. Rozkaz pada. 280 łuków strzela jednocześnie. Grad strzał spada na zwiadowców jak śmiertelny deszcz. Nie ma czasu na krzyk. Mężczyźni po prostu upadają. 1, 15, 47. Reszta ucieka w panice, zostawiając rannych leżących na polu, które zaraz zamieni się w piekło pod sierpniowym słońcem. De Montfort notuje efektywny zasięg obrony 45 metrów. Gęstość ognia wysoka, dyscyplina profesjonalna. To nie są chłopi z widłami, to wyszkoleni łucznicy, ale ma plan. Kstati, jeśli ta historia was wciągnęła, postawcie lajka i subskrybujcie kanał. Dalej będzie jeszcze bardziej epicko. A teraz zobaczcie, jak de Montfort przygotowuje pierwszy prawdziwy szturm. 300 cieśli zaczyna budować osłony, pawisy, drewniane tarcze wysokości człowieka, które pozwolą piechocie zbliżyć się do murów bez bycia rozstrzelanym. Jednocześnie 200 kowali przy polowych kuźniach produkuje haki, drabiny i żelazne lemiesze do taranu. 4 sierpnia o południu wszystko jest gotowe. Pierwszy prawdziwy szturm. 1500 pieszych ustawia się w kolumny, przed nimi 800 ludzi niosących pawisy, za nimi 200 łuczników gotowych do prowadzenia ognia krycia. I na końcu taran, 12-metrowa belka z kutym żelaznym łbem, którą niesie 60 mężczyzn. To nie była średniowieczna romantyka. To była przemysłowa maszyna do zabijania, szykująca się do zmiażdżenia kamiennej bariery między nią a 8000 ludzi w środku. Pierre de Voisins patrzy z wieży bramnej na tę procesję śmierci. Dla 280 jego łuczników to będzie egzamin. Albo zatrzymają pierwszą falę i pokażą krzyżowcom, że te mury są nie do zdobycia, albo szturm przebije się, a wtedy obrona zamieni się w walki na noże w wąskich uliczkach dolnego miasta. Trąby zagrały, 1500 ludzi ruszyło. Pierwszych 100 metrów przeszli w ciszy, tylko tupot setek stóp o wyschniętą ziemię, potem 80, 60.
De Voisin podniósł rękę. 280 łuczników naciągnęło cięciwy. 45 metrów. Feu! Pierwsza salwa uderzyła w pawisy jak stalowy grad, drewno zatrzeszczało, trzy tarcze pękły, zabijając ludzi za nimi. Ale większość wytrzymała. Kolumny szły dalej, 30 metrów, druga salwa. Tym razem obrońcy mierzyli wyżej. Strzały leciały łukiem, spadając za pawisy. 12 ludzi runęło, ale to nie wystarczyło. 20 metrów. Łucznicy krzyżowców odpowiedzieli. 200 łuków strzeliło w górę, w szczyty murów. Strzały świsnęły nad głowami obrońców, ale trzech zostało trafionych. Jeden w szyję, dwóch w ramiona. 15 metrów. I teraz zaczęło się prawdziwe piekło. Na szczycie murów pojawili się ludzie niosący wielkie kotły. Wrząca woda, roztopiona smoła, rozgrzane kamienie wielkości ludzkiej głowy. Przez 5 godzin obrońcy przygotowywali to wszystko na dziesiątkach ognisk w dolnym mieście. Pierwszy kocioł przewrócił się. 20 litrów wrzątku spadło na grupę 10 ludzi prących z drabiną. Nie było krzyków, nie było czasu na krzyki. Byli ludzie w zbrojach i nagle byli gotujący się we własnej skórze, gdy metal przekazywał upiorny żar bezpośrednio na ciało. 5 upadło natychmiast, 3 rzuciło drabinę i próbowało zerwać zbroję. Dwóch biegło w kółko, pokryci parującymi pęcherzami. Smoła była gorsza, przykleja się do skóry i pali dalej, nawet jak się odtoczysz. Jeden z najemników dostał litr gorącej smoły prosto w twarz. Medycyna średniowieczna nie ma pojęcia o przeszczepach skóry czy oparzeniach trzeciego stopnia. Ma tylko jeden terapia – modlitwa i śmierć w ciągu doby. Ale najgorsze były kamienie. Kilodziesiątkilogramowy głaz rzucony z wysokości 8 metrów rozwija prędkość około 40 km na godzinę. Trafia człowieka w ramię, miażdży kość na pył, trafia w głowę, czaszka pęka jak jajko, trafia w grupę trzech ludzi niosących taran. Wszyscy trzej przestają istnieć jako zorganizowane struktury biologiczne. Co myślisz o tej taktyce obrony? Czy była zbyt brutalna, czy właśnie przez to skuteczna? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. To naprawdę ciekawy temat. Po 15 minutach pierwszego szturmu Simon de Montfort dał sygnał odwrotu. 1500 ludzi weszło. 1390 wróciło, 110 zostało na polu przed murami, martwych, rannych lub umierających. Stosunek strat 1 do 0.
Obrońcy nie stracili ani jednego człowieka. Krzyżowcy stracili 110 i nawet nie zadrapali muru. Ale Simon de Montfort nie był głupcem, który powtarza te same błędy. Tej nocy jego inżynierowie pracowali przy pochodniach, konstruując coś, czego Trencavel nie widział nigdy w życiu. Belfry, ruchoma wieża oblężnicza. 12 metrów wysokości, zbudowana z ciężkich belek dębowych, przykryta surową skórą bydlęcą nasączoną octem, żeby nie zajęła się od płonących strzał. Na szczycie platforma dla 20 łuczników. W środku drabiny prowadzące do pomostu, który można opuścić jak most na szczyt muru. Na dole 6 wielkich kół i 80 mężczyzn gotowych pchać tę potworność w stronę murów. To była średniowieczna wersja czołgu, machina przeznaczona do przeniesienia atakujących w bezpośredni kontakt z obrońcami, ignorując wszystkie dystansowe środki obrony. 5 sierpnia o świcie Belfry był gotowy. De Montfort osobiście sprawdził każdy węzeł, każdą belkę. Wysłał modlitwę i dał rozkaz. 80 ludzi zaczęło pchać. Dla obserwujących z murów widok był przerażający. Ta rzecz sunęła w ich stronę jak drewniany kolos i żaden z ich łuków nie mógł jej powstrzymać. Strzały odbijały się od mokrej skóry. Kamienie zostawiały wgniecenia, ale nie powstrzymywały marszu. Trencavel rozumie natychmiast, jeśli ta maszyna dotrze do muru, 20 elitarnych łuczników krzyżowców będzie strzelać w dół na jego obrońców z pozycji wyższej o 4 metry. Oni zdominują szczyt muru, a potem most opadnie i fala napastników zaleje bastę. Ogień! Krzyczy do swoich ludzi, podpalcie to. 10 łuczników zanurzają strzały w smole i podpalają. Płonące pociski lecą w stronę belfry. Większość odbija się. 3 trafiają w szczeliny między deskami. Jeden zapala wewnętrzną drabinę, ale ocet robi swoją robotę. Ogień się tli, dymi, ale nie rozgorzał w prawdziwy pożar. Belfry jest teraz 10 metrów od muru. Obrońcy panikują, niektórzy rzucają kamienie, inne leją wrzącą wodę, ale wieża idzie dalej. I wtedy Bertrand de Saissac widzi to, słabość konstrukcji, koła, gigantyczne drewniane koła szerokie na pół metra. Jeśli je zniszczyć, zgadnijcie, co zrobił de Saissac dalej. To był akt absolutnego desperacji i czystej geniuszności jednocześnie. Haki, krzyczy, wszyscy z hakami do przodu.
10 ludzi biegnie z długimi żelaznymi hakami przywiązanymi do lin. Wychylają się nad merlonami, ciosami kamieni chroniącymi szczyt muru i rzucają haki w dół, próbując zahaczyć o koła belfry. Trzej zrzucają za daleko, dwóch za blisko, ale pięciu trafia. Ciągnij, ciągnij! 40 mężczyzn łapie liny i ciągnie z całej siły. Haki wbijają się w drewno kół. Belfry pchana przez 80 ludzi z jednej strony i ciągnięta przez 40 z drugiej zaczyna przechylać się na bok. Wszystko dzieje się w zwolnionym tempie. 12 metrów wysokości konstrukcji zaczyna tracić równowagę. Inżynier de Montfora krzyczy do pchaczy, żeby cofnęli się, ale jest za późno. Belfry przewraca się. 20 łuczników na szczycie ma pół sekundy, żeby zrozumieć, co się dzieje. Potem spadają 8 metrów prosto na ziemię razem z tonami dębowego drewna. Dźwięk jest potworny, łoskot drewna, krzyk ludzi i głuchy trzask łamanych kości. Z 80 mężczyzn, którzy pchali maszynę, 37 zostaje zmiażdżonych przez spadającą konstrukcję. 20 łuczników na szczycie, wszyscy martwi. Albo od upadku, albo przygniecienie przez własną wieżę. Simon de Montfort patrzy na ruiny swojego arcydzieła inżynieryjnego i po raz pierwszy od rozpoczęcia kampanii jego twarz pokazuje emocje. Czystą, zimną wściekłość. 57 ludzi straconych. 3 dni pracy zniszczone w 15 sekund. I wciąż ani jeden obrońca nie zginął. Ale de Montfort jest weteranem. Wie, że oblężenie to nie jeden szturm, ale seria prób, testów i niewyczerpującej presji. Ma 10 tysięcy ludzi, nieograniczone zasoby i błogosławieństwo papieża. Trencavel ma 600 wojowników, 10 studni i zegar tykający w rytm sierpniowego słońca. Matematyka jest po stronie krzyżowców i wszyscy to wiedzą. Tej nocy Trencavel schodzi do studni w centrum górnego miasta. Zanurza wiadro. Zwykle woda jest na poziomie 3 metrów w dół. Teraz jest na 4,5 metra. Poziom wody spada. Nie katastrofalnie, nie dramatycznie, ale spada. 2,5 centymetra dziennie za 3 dni będzie 5 metrów, za tydzień 6. Gdy poziom osiągnie 12 metrów, studnia wyschnie całkowicie. Mają może 10 dni wody. Może 12, jeśli wprowadzą jeszcze bardziej restrykcyjne racjonowanie. Może 15, jeśli zaczną zabijać konie, żeby zmniejszyć zużycie. A posiłków od hrabiego Tuluzy wciąż nie ma.
Trencavel wraca do swojej komnaty i patrzy na śpiącą żonę Agnès de Montpellier. Ma 20 lat. Zna ją od dzieciństwa. Pobrali się 3 lata temu w katedrze w Béziers, która teraz jest stosem zwęglonych kamieni i kości. Myśli o Béziers, o 20 tysiącach ludzi zabitych w 3 godziny, bo uwierzyli obietnicom krzyżowców. Myśli o słowach, które legat Arnaud Amaury wypowiedział, gdy żołnierze pytali, jak odróżnić katolików od heretyków podczas rzezi. Zabijcie ich wszystkich. Bóg rozpozna swoich. Napiszcie w komentarzach, czy wierzcie, że te słowa naprawdę padły? Mnie bardzo interesuje wasze zdanie na ten temat. I wtedy Trencavel podejmuje decyzję, która zmieni wszystko.